Ewangelia według świętego Jana, rozdział pierwszy, wersety trzydzieści osiem czterdzieści dwa. Gdy Jezus odwrócił się i spostrzegł, że idą za nim, zapytał ich, czego szukacie? A oni rzekli, Rabbi, to znaczy nauczycielu, gdzie mieszkasz? Odpowiedział im, chodźcie i zobaczcie. Poszli więc i zobaczyli, gdzie mieszkał, i w tym dniu pozostali u niego. Działo się to około godziny dziesiątej. Jednym z dwóch, którzy usłyszeli słowa Jana i poszli za Jezusem, był Andrzej, brat Szymona Piotra. Odszukał on najpierw swego brata Szymona i oznajmił mu: znaleźliśmy Mesjasza, to znaczy Chrystusa. Następnie przyprowadził go do Jezusa. Gdy Jezus mu się przyjrzał, rzekł: Ty jesteś Szymon, syn Jana, odtąd będziesz nosił imię Kefa, to znaczy Piotr. Czego szukacie? To pierwsze słowa Jezusa skierowane do uczniów. Nieprzypadkowe. To pytanie, które dotyka głębi duszy. Zatrzymaj się na chwilę i pozwól, by Jezus spojrzał na ciebie i zadał to samo pytanie. Czego szukasz? Czego naprawdę pragnie twoje serce? Czego szukasz w wierze, w relacjach, w życiu? Rabbi, gdzie mieszkasz? Uczniowie nie proszą o dowód, o cud. Chcą być z Nim, zobaczyć Jego świat. Zastanów się, czy twoja wiara polega na szukaniu odpowiedzi, czy na pragnieniu bliskości. Czy naprawdę chcesz zobaczyć, gdzie On mieszka, wejść w Jego codzienność, a nie tylko słuchać z daleka? Gdy Jezus mu się przyjrzał, rzekł: Ty jesteś Szymon, a będziesz Piotr. Jezus patrzy głębiej niż inni. Widzi w Szymonie coś, czego nikt wcześniej nie dostrzegł. On też patrzy na ciebie, nie przez pryzmat przeszłości, lecz przyszłego powołania. Pozwól, by Jego spojrzenie nazwało w tobie nowe imię. Jak mógłby ci dziś Jezus powiedzieć: Ty jesteś?